Dobry wieczór, dzień dobry. Podcast Think Dada. Dzisiaj miał być rozdział czwarty książki Niezłamany. Jednak stwierdziłem, że chwila przerwy dobrze nam zrobi i opowiem wam coś, co być może będzie jednym z rozdziałów, ale na razie jeszcze się nie zdecydowałem. Wyszedłem dzisiaj na taras i skierowałem swoją twarz do słońca. Dzisiaj jest czterdziesty dzień lockdownu, siedzenia w domu. Być może niektórzy z was siedzą dłużej albo krócej, albo czasem wychodzą. Ale świadomość tego, że jesteśmy zamknięci, nie możemy się ruszyć, jest dołująca i czasami bardzo nas denerwuje. Przypominam sobie wtedy czas świeżo po wypadku, ponad dwadzieścia dziewięć lat temu, kiedy zostałem zmuszony do tego przez tą całą sytuację. Zostałem zmuszony, że muszę leżeć i nie mogę się ruszyć, nie mogę usiąść. Wszystko przez to, że moje kręgi zostały zmiażdżone po skoku do wody i aby normalnie organizm się rozwijał i regenerował, trzeba było je odbarczyć. Żeby przeprowadzić taką operację, nie mogłem mieć gorączki. Gorączka dawała mi się we znaki przez prawie rok. Czyli praktycznie przez cały rok leżałem i patrzyłem w sufit. Było to dość męczące. Wręcz powiem, że bardzo. Co wtedy można robić? Jak się leży, jeszcze jest się porażonym, ledwo się rusza rękami. Muchy cię wkurzają, bo chodzą po tobie i nie jesteś w stanie ich odgonić. Każda szczelina na suficie staje się opowieścią. To możecie sobie wyobrazić to wtedy, jak leżycie na łące i patrzycie w chmury i szukacie jakichś kształtów. Oczywiście wtedy jest przyjemnie na tej łące, kiedy możecie czuć zapach, słyszeć ptaki, ale wy nie jesteście na łące. Jesteście otoczeni białymi ścianami, białym sufitem. Wszystko was wkurza. Posiłki są zimne albo za gorące.
Nie możecie być kąpani, ponieważ macie na sobie gips. Więc musicie z jakiś, jakoś znaleźć spokój w głowie. Tak jak teraz. Człowiek jest ubezwłasnowolniony przez to wszystko. Się samoizoluje po to, żeby się nie zarazić. Stara się uważać, wychodząc na zewnątrz. Trudne to. Ale bardzo duża nauka jest z tego. Możemy się nauczyć, możemy sobie wyobrazić, jak to mają ci wszyscy niepełnosprawni, ludzie z niesprawnościami, ci, co mają kłopot z wyjściem z domu, osoby starsze, osoby po wypadkach. No, można to sobie dzięki temu wszystkiemu wyobrazić. Ja znajdowałem dużo na tym suficie. Tam były całe opowieści. Gdy widziałem liść, który gdzieś się przykleił do szyby, to wyobrażałem sobie, że to jest drzewo. A jak widziałem drzewo, to wydawało mi się, że to jest las. Więc jeśli macie możliwość, idźcie do lasu. Przytulcie się do drzewa. Doceńcie to wszystko, co jest. Dzisiaj jest Dzień Ziemi. Świętujemy go. Ona fajnie wygląda z kosmosu. Możecie to zobaczyć na wszystkich profilach NASA, czy też Europejskiej Agencji Kosmicznej. Taka niebieska kropka. Nie dbamy o nią. Zatruwamy ją. Nie doceniamy jej mocy i siły. To jest ten czas, żeby docenić. Więc dzisiejszy podcast jest o tym, żebyśmy skupili się na tym, co dobrego robimy dla naszej Matki Ziemi. Czy dbamy o nią? Czy segregujemy śmieci? Czy nie marnujemy wody? Czy nie śmiecimy? Pomyślcie o tym, co będą miały nasze dzieci i wnuki.
A z drugiej strony, jak długo jeszcze wytrzymacie w tym zamknięciu? Bez tego powietrza, ptaków, drzew i waszych przyzwyczajeń. Odkąd ćwiczę jogę, znajduję spokój w regularnym oddechu i w medytacji. Może to też jest metoda. Druga rzecz to sny. Jeśli wkurza was wszystko dookoła, zawsze możecie uciec w sen. Czemu nie? Dobrze robią dobre sny. Oczywiście nie polecam nadużywać różnych używek, bo chyba lepiej umysł powinien być zawsze i wszędzie pracujący właściwie, a nie ogłupiony. Tyle. Leżenie przez rok w szpitalu było bardzo ciężkie. Nikomu tego nie życzę. Czasem lubię poleżeć, ale wolę leżeć na leżaku na plaży albo na trawie, na łące. Leżenie w łóżku przez rok jest katorgą. Doceńcie to, jak już wyjdziecie na zewnątrz, że możecie wyjść na zewnątrz i pooddychać świeżym powietrzem, poopalać się, pochodzić boso po łące. Dzisiaj tyle. Dziękuję, że mnie słuchacie. Miłego wieczoru albo poranka. Fink Dada. Tomasz Jakub Sysło. Dzisiaj troszeczkę inaczej.